Wozy strażackie, karetki pogotowia i policja pojawiły się 3 czerwca o 15 na placu przy ratuszu w Raciążu. Do akcji jako pierwsi przystąpili ratownicy medyczni, których zadaniem było uratowanie ludzkiego życia. Licznie zgromadzona publiczność przyglądała się z zainteresowaniem. Była to okazja, żeby poznać zasady udzielania pierwszej pomocy. Na szczęście
To ćwiczenia zorganizowane otwarte dni Straży Pożarnej w Raciążu połączone z Dniem Dziecka, w których wzięły udział OSP Raciąż, OSP Sochocin, OSP Sońsk, OSP Rościszewo i Raciąż.
pożar budynku Urzędu Miasta był kolejnym elementem ćwiczeń. Celami były ewakuacja osób zagrożonych oraz zlokalizowanie i ugaszenie ognia. Przy tym ćwiczeniu okazało się, jak ważne jest wykonywanie poleceń strażaków, dzięki którym znacznie wzrasta szansa na uratowanie ludzkiego zdrowia i życia.
Duże zaufanie trzeba mieć, mimo wszystko, że się nie zna, załóżmy pierwszy raz się widzi, ale trzeba mieć naprawdę ogromne zaufanie do tego, słuchać się ich przede wszystkim, co tam mówią, proszę się trzymać, proszę się nie denerwować. Także naprawdę no, czułam się bezpieczna, mimo że to były ćwiczenia, ale czułam się bezpieczna.
Duże poruszenie wywołało wśród mieszkańców Raciąża ratowanie człowieka uwięzionego w wyniku wypadku w samochodzie. Strażacy musieli użyć specjalistycznych nożyc, żeby uwolnić poszkodowaną osobę.
Samochód osobowy, który widzimy jeszcze, Mazda, uczestniczył w wypadku z samochodem Volkswagen. Dwie osoby poszkodowane. Następnym zdarzeniem wyciek substancji, gdzie koledzy z OSP Rościszewo w ubraniach do ratownictwa chemicznego przystąpili do neutralizacji i uszczelnienia zbiornika. No i samochód następny, który widzimy, wypadek, 10 osób poszkodowanych, selekcja tych osób.
Dla mieszkańców Raciąża i okolic była to okazja do zapoznania się z realnymi sytuacjami, w jakich sami mogą się znaleźć. Było słychać wyrazy uznania dla pracy służb ratowniczych za ich sprawność, determinację i profesjonalizm. Strażacy są grupą, która cieszy się niezmiennie najwyższym zaufaniem społecznym.
Po tym, co zauważyłem, to uważam, że tak.
Kaczorowy. No i mieli jeszcze nas zasilić koledzy z OSP Uniec, ale jak widzą Państwo, jest to zarówno jak i oni
Po prostu panowie są po prostu tak wysportowani, wyćwiczeni, że można na nich liczyć.
Miastu i gminie Raciąż oraz strażakom przyświecał jeden cel – zachęcić nowych ochotników do działania w straży. Druhowie chętnie angażują się w życie społeczne miasta i gminy. Sami dzięki pozyskanym środkom z budżetu obywatelskiego wyremontowali siedzibę straży. Jednak przede wszystkim ratują zdrowie i życie ludzkie.
Na pokazach jak te z 3 czerwca korzystają mieszkańcy i strażacy.
Nauczenie się działania w zespole, jak i poprawienie umiejętności strażaków. Czym więcej ćwiczeń, wylanego potu na ćwiczeniach, tym lepsza skuteczność w działaniach realistycznych.
Wszystkim strażakom życzymy jak najwięcej szkoleń i pokazów i jak najmniej wyjazdów na akcje gaśnicze i ratunkowe.